Witam Was serdecznie w Akademii Mody. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić naszą nową zawodniczkę, naszą nową maszynę w Akademii Mody. Ale przed tym, jak przedstawić nową maszynę, chciałam Wam pokazać i przypomnieć naszą maszynę, która jest od samego początku w Akademii Mody i współpracuje z nami, szyje, wyszywa i jest bardzo łatwa w obsłudze. Bardzo lubią tą maszynę nie tylko dorośli, no i dzieci, przede wszystkim dzieci. Powiem Wam, że maszyna, o którą po prostu jest walka przed zajęciami, kto będzie szył na tej maszynie, czyli właśnie Experience 1000. Ta maszyna jest bardzo kochana przez nasze kursantki. Na pewno ją znacie, tak? Experience 1000 to jest najbardziej popularna maszyna właśnie tutaj na zajęciach ze względu na ją łatwą obsługę i piękne, ozdobne szwy. I dlatego tu cały czas jest do niej kolejka. No i oprócz tego, słuchajcie, przez pracownię naszą, przez szkołę przychodzi mnóstwo osób i nigdy ta maszyna nas nie zawiodła. Dlatego tak opowiadając o niej, chciałam właśnie Was zapoznać z tą maszyną młodszą siostrę, czyli Experience 2000. To jest maszyna, która pojawiła się od niedawna na rynku polskim i mam nadzieję, będzie też nam tak samo służyć jak maszyna Experience 1000. Dlatego właśnie postawiłam je tu razem, żeby Wam pokazać, że to są maszyny, które można powiedzieć identyczne, ale odrobinę się różnią designem i wydaje mi się obudową, w sensie takim, że jest trochę masywniejsza, szerszy ma stół, a poza tym po prostu może inaczej pokolorowana. Zaraz pokażę Wam wszystko, co można zrobić na tej maszynie, jak można korzystać z tej maszyny, co posiada w sobie ta maszyna. Może dlatego tak dzieci ją i dorośli strasznie lubią, osoby początkujące przede wszystkim. No i w tej maszynie oczywiście jest bonus, który po prostu nie posiada maszyna Experience 1000. No i teraz właśnie trochę więcej o niej opowiem. Przede wszystkim jest bardzo łatwa w obsłudze. Zacznijmy może od tego, że posiada metalową płytkę, ma mechanizm rotacyjny, czyli zobaczcie, otwieramy płytkę, tak, i wkładamy szpulkę po prostu z góry, bez żadnych jakichś tam wyciągania, wkładania i tak dalej, jak to w takich maszynach wahadłowych. Także tutaj jest jedno z takich super udogodnień. Jeżeli popatrzeć tu bliżej, to zobaczcie, tutaj na płytce, ona jest przezroczysta, narysowany mechanizm, czyli schemat, tak, jak wkłada się nitka dolna, czyli w przeciwnym kierunku od pracy strzałki zegara, tak, i pokazane tutaj dwa miejsca, gdzie obowiązkowo musi ta nitka zahaczyć, żeby prawidłowo później można było szyć. Oprócz tego jest bardzo, bardzo łatwa wymiana stopki, czyli może przesunę trochę kamerę tutaj w bok i pokażę Wam, jest taki oto tutaj, tak przesunę, przycisk. Widzicie, jak tu się przyciśnie, to po prostu stopka odpada, tak? Jest tutaj taki rowek i żeby ją założyć z powrotem, to wystarczy po prostu jakby przycisnąć i żeby ta stopka opuściła się i nam weszła równo w to samo miejsce, gdzie jest właśnie taki rowek w tej oto części maszyny, tak? Czyli popatrzcie, już jest z powrotem jakby ubrana, tak? Na miejsce. No oprócz tego też jest, jak już zauważyliście tutaj coś takiego, to jest nawlekacz nitki do igły. Ja z tego nie korzystam, ale dla osób, powiedzmy, które mają słabszy wzrok albo im się po prostu nie chce walczyć tutaj z nitką, żeby ją włożyć do dziurki, tak, to po prostu można wykorzystać ten oto mechanizm. Następnym takim udogodnieniem, wiadomo, samo wkładanie nici w maszynę, tak? Tu zawsze jest wyrysowane przy pomocy cyferek, czyli 1, 2, 3, widzicie, 3 i tak dalej, żeby nie pomylić się i dobrze włożyć tą nitkę górną. Tutaj jeszcze fajna rzecz, są przycisk szycie wstecz, przycisk podnoszenie igły, czyli w momencie, kiedy szyjemy i chcemy, że po ukończeniu na przykład szycia, chcemy, żeby igła została na górze albo wbita w tkaninę, tak? To dlatego służy ten przycisk. Przyciskając, wtedy ustawiamy sobie, albo igła zostaje w tkaninie, albo igła zostaje na wierzchu. No i tutaj to, słuchajcie, to jest chyba najważniejszy przycisk, tak zwany regulator pracy szybkości naszej maszyny. Czym więcej strzałek, tym szybciej, czym mniej, tym wolniej. I to właśnie najbardziej dzieci chyba kochają. Chociaż kursantki też to bardzo lubią, co niektórzy to nazywają szycie na żółwiku, czyli na najsłabszym tutaj, tak? Czyli maszyna bardzo powoli szyje, ale wtedy nam wszystko idealnie i równo wychodzi, tak? Także ta regulacja w ogóle jest bomba, jak dla osób, które dopiero zaczynają szyć. Tutaj teraz przesuwam się, słuchajcie, do tak zwanego komputerka, gdzie nam pokazuje właśnie, co możemy szyć, jak możemy szyć, jakie programy i tak dalej. Zobaczcie, tutaj na dole, tutaj są wszystkie szwy, które ta maszyna potrafi zrobić. I zobaczcie, opcji jest 99, czyli na samym dole, jeżeli zauważycie, to są tak zwane pętelki do guziczków, a coraz wyżej różne takie ściegi. Właśnie te ściegi dzieci przede wszystkim bardzo kochają, bo szyjąc sobie pierwsze szoperki zawsze wykorzystują i ozdabiają swoje te torebki właśnie tymi różnymi takimi szwami. Powiedzmy, zobaczcie, jeżeli widzicie, tutaj są na przykład, jest tutaj piesek, krokodyl, jakiś ptaszek, łabędź, tutaj mamy króliczkę, samochód, słoneczka, różne różnice kwiatuszki. Także powiem Wam, że bardzo lubią właśnie wykorzystywać te szwy. I to dosyć fajnie wygląda. No a na samej górze tutaj widzimy te szwy, które nam potrzebne do pracy, czyli Powiedzmy te ściegi, ten prosty, czyli 0,0, zigzagi. Zigzag, powiem Wam, najczęściej się wykorzystuje w momencie, kiedy chcecie jakby obrąbić sobie te materiały. Tutaj mam taki kawałek, to Wam pokażę, na przykład 6 czempi, tak? I można to przy pomocy takiego ściegu sobie obrąbić, jeżeli nie macie overlocka. Oprócz tego tutaj są inne szwy, które też można wykorzystać, czyli na przykład ten szew, ten, to jest bieliźniany, tak, do wszywania gumek, ale jakby ten też zigzag. Powiem Wam, że od czasu do czasu właśnie używałem ich w taki oto sposób. Wielkim plusem też maszyny jest to, że ona, słuchajcie, sama Wam dobiera szerokości, powiedzmy, ściegów i w momencie, kiedy Wy chcecie skorzystać z jakiegoś tam ozdobnego ściegu. Powiedzmy, zobaczcie, ja sobie przesuwam maszynę tam, nie wiem, niech będzie na 11 i maszyna jakby tutaj sama decyduje, w jaki sposób mają być tu ustawione właśnie inne parametry, żeby ten ścieg 11, czyli ten właśnie był taki i żeby fajnie wyglądał. Oprócz tego, jak zauważyliście, jeszcze jest taki przycisk na podwójną igłę. To znaczek, że jeżeli przyciśniemy tutaj, teraz mi zniknęło i przycisnę z powrotem, czyli ten ścieg mogę szyć też na podwójnej igle. Co to znaczy podwójna igła? Czyli to jest igła, która ma takie, słuchajcie, igły, czyli dwie igiełki. To się wkłada normalnie tutaj zamiast jednej. Ja Wam to teraz pokażę. I wtedy możemy szyć właśnie podwójnym szwem. Zobaczcie, tak wygląda podwójna igła, czyli po prostu ma, widzicie, tutaj trzpień jest do włożenia, jest jeden, ale przyczepiony tak jakby dwie igiełki i to po prostu wymieniamy, czyli odkręcamy tutaj, jest tak mocno zakręcone, że muszę przy pomocy specjalnego narzędzia, czyli skorzystamy z naszej skrzyneczki i wyciągniemy taki oto kluczyk.
Żeby było łatwiej mi odkręcić. Widzicie, przy pomocy tego kluczyka odkręcam, wyciągam igłę, to jest zwykła igła, i wkładam podwójną igłę. O, widzicie? I zakręcam, żeby mocniej dokręcić. Oczywiście można wykorzystać oto ten kluczyk, tak? I teraz zobaczcie, tutaj jakby w jedną igłę wkładamy nitkę, a drugą nitkę po prostu nawlekamy jeszcze raz, tylko dodajemy dodatkowy trzpień, który musimy umocować na górnej części maszyny, czyli zobaczcie, o w tym oto miejscu, widzicie? I wstawić po prostu drugą szpulkę. Mamy tu jedną, tu będzie druga i nawlekamy identycznie tak o jako pierwszą nitkę i wtedy można będzie szyć podwójną igłą. Ja nie będę teraz się skupiać na szyciu podwójną igłą, bo jeżeli chcecie się cokolwiek dowiedzieć o tym, to jest na pewno filmik na YouTubie, jak szyć podwójną igłą i tam wszystko można dokładnie się dowiedzieć. Bardziej chciałabym się skupić po prostu na tym, żeby widzieliście, że nie wszystkie szwy można szyć podwójną igłą, a tylko te, co tutaj wyskakuje nam na ekranie. Jeżeli powiedzmy zacznie migać albo piszczeć maszyna, czyli nie możemy szyć podwójną igłą inne rodzaje szwów. Czyli możemy powiedzmy spróbować. Na przykład weźmiemy, nie wiem, 99, tak zobaczymy, czy nam to się uda. Wyskoczyło nam 79, może tak. Teraz ja ten przycisk wyłączę i sobie spróbuję ustawić na przykład ojej, na 90 chciałam, 90 i będzie 1, tak? I sprawdzamy. Naciskając na dwuigłówkę, widzicie, maszyna piszczy i wydaje taki dźwięk, że nie mogę szyć na podwójnej igle, dlatego wracamy Jakby na inny ścieg. Widzicie? Nie pozwala mi, tak? Żebyście wiedzieli, że w ten oto sposób jakieś tam ściegi, które nie możemy wykorzystywać w momencie, kiedy mamy podwójną igłę w maszynie. Wymieniłam z powrotem na igłę pojedynczą, żeby po prostu wypróbować tutaj naszą maszynę, poszyć parę tych szwów, które ona tutaj nam proponuje. No i jeżeli obejrzycie to wideo do końca, to opowiem Wam o tym bonusie, który posiada oto ta maszyna Experience 2000. Zaczynamy, czyli opuszczamy igłę, opuszczamy stopkę i przyciskam pedał. Zobaczcie, maszyna szyje. Teraz w momencie, kiedy ja zacznę zwalniać, maszyna też zwalnia. Widzicie? Jeżeli ja przesuwam na szybsze obroty, to maszyna zaczyna szybciej szyć. I teraz zobaczcie, zwróćcie uwagę. W momencie, kiedy skończyłam szycie, igła została w środku, czyli na tym przycisku było ustawione, żeby igła zostawała w środku. Teraz jak to przycisnęłam, igła podeszła do góry i w każdym następnym szyciu teraz igła będzie mi zostawała w górze. Oprócz tego chciałam Wam pokazać oczywiście tam jakikolwiek rodzaj ściegu, tak, który możemy sobie ustawić. Powiedzmy, przyciskając przycisk 99 mi wyszło, tak, czyli 90 to tam są jakieś pętelki, to nie będziemy tego robić. 85 to jest, powiedzmy, ptaszek, tak, czyli o, widzicie tutaj 85. Spróbujemy, tu maszyna sama parametry ustawiła, nie muszę z tym nic robić i wracamy tutaj do szycia. Opuszczam igłę, opuszczam stopkę i próbujemy szyć. Zobaczcie. No i teraz igła w górze, podnoszę stopkę i oglądam, co nam tu wyszło. No przepiękne, zobaczcie, widzicie? Przepiękne ptaszki. I takie oto różne różnice, słuchajcie, szwy można po prostu zrobić na tej oto maszynie. No i to, co Wam mówiłam, chciałam Wam opowiedzieć o tym bonusie na tej maszynie, tak? Uwaga, tadam! Następne hafty na tej maszynie, czyli alfabet. Zobaczcie, oprócz literek Polskich. Widzicie, że polskie są. O, E, także ja uważam, że to jest super, słuchajcie, że są polskie literki do wyhaftowania i oprócz tego jeszcze są literki ukraińskie. Widzę tutaj, o, i znaczki. Można sobie, słuchajcie, wyhaftować jakieś imiona, słówka, może jakieś wyrazy. Właśnie to jest, powiem Wam, super bonus w tej maszynie, gdzie można się właśnie pobawić literkami, tak? Uszyjąc sobie jakąś rzecz pierwszą i już można zostawić swój autograf. Czyli pokombinujmy i spróbujmy. Weźmy na przykład literkę E, tak? Bo to z ogonkiem, to jestem bardzo ciekawa, jak ona sobie to wyhaftuje. Czyli ja tutaj muszę przycisnąć na, może będzie to długo, 17. I jeszcze raz. Teraz już powinno być dobrze. Jest. Ona kończy, jak wyhaftuje, to kończy po prostu. I co? No mamy, zobaczcie, mamy E z ogonkiem. To spróbujmy jeszcze jedną. Spróbujmy jeszcze jedną literkę. No normalnie aż jestem, powiem Wam, zachwycona jestem tymi literkami. Spróbujmy tak, opuszczamy stopkę i ustawimy literkę, którą chcecie. A, jako Akademia Mody, czyli 10. Czyli jeszcze raz 10. I wracamy i patrzymy, co wyrabia. Zakończyła. Podnosimy. No rewelacja, popatrzcie, literka A. Także powiem Wam, że jest super, super naprawdę, można się pobawić na tej maszynie. I jeżeli ktoś, kto nie zdąży sobie kupić tą Experience 1000, który chciał, bardzo chciał, a już jej na przykład nie ma gdzieś w sprzedaży, to ja Wam proponuję już pomarzyć jednak o tej maszynie Experience 2000, bo po prostu ma bonus, który na pewno Wam się przyda do napisania jakiejś, nie wiem, cytatu albo właśnie swoich imion. Także ja myślę, że to jest super, super wartościowe. A oprócz tego to jakieś większe zmiany w tych maszynach ja nie zauważyłam, oprócz tego, że różnią się, tak jak już mówiłam wcześniej, obudową, czyli ten stół w starszej siostrze jest trochę mniejszy, a w młodszej siostrze jest trochę szerszy, czyli ta obudowa maszyny jednak jest szersza, a stół czym jest większy, tym jest lepszy do pracy. Także zapraszam Was do zakupu takiej maszyny. A jeżeli jesteście początkujące, to jak najbardziej sprawdza się w szyciu i w takiej szyciowej zabawie. Wielki plus oczywiście, którego ja nie powiedziałam na początku, to oczywiście cena tej maszyny, bo ta maszyna kosztuje troszeczkę więcej niż 1000 zł. Jak na maszynę komputerową, to naprawdę to jest super okazja. Także wydaje mi się, że jest warta tych pieniędzy i można sobie po prostu taką maszynę zakupić.